No, jestem dzisiaj troszeczkę wcześniej, bo mamy zaplanowaną live'ik na żywo z Basią Leszczyńską, a Basia jest z innej troszkę strefy czasowej, więc ten live'ik będzie o czasu polskiego o godzinie siedemnastej. A więc zapraszam Was na codzienne rozmowy. Zobaczymy, co z naszych rozmów wyjdzie. Zobaczymy, jaki temat, bo w zasadzie czekałam, aż się włączycie i pomyślałam, że może nasz temat wyjdzie taki wspólny. Napisałam po prostu życie. I chciałam się z Wami serdecznie przywitać. Widzę, że są trzy osoby na live'iku. Czy możecie mi napisać, czy mnie dobrze widać i słychać? Czy, czy, czy jest w porządku? Bo nasz czas dzisiaj, no, no będzie on jak zwykle, ale będę musiała zdążyć na live'ika z Basią. Jeżeli ktoś byłby tak uprzejmy i napisał mi, czy, czy mnie widać i słychać, byłabym ogromnie wdzięczna, kochani. Czy widać, słychać? No, y, tak sobie nazwałam życie, bo w zasadzie nasze życie to wszystko, co nas otacza życie. Życie to jest natura, życie to jest przyroda, życie to jest nasi bliscy. O, Rafał napisał, dziękuję Ci, Rafał, wszystko dobrze. No to pierwszy się zameldowałeś. To ja tutaj jeszcze sprawdzę, czy mam telefon wyciszony, żeby nam nikt nie, nie przeszkodził czasem. I idziemy, Rafał, dla Ciebie. Co to znowu dla Ciebie jest? Czary mary. Dla Rafała. Możesz dokonać wszystkiego, o czym pomyślisz. Zaczynaj, wykrzyknik. W śmiałości jest geniusz, siła i magia. Goethe. I, i inspiracja.
Wyciągniemy dla Ciebie. Każdy moment w życiu zawiera w sobie jakąś decyzję i jakąś okazję. Umiejętnością jest wykorzystać. Witam ciepło i serdecznie Panią Anię. Chciałam z całego serca podziękować. Kolejna niespodzianka spotkała mnie, kiedy weszłam na moje konto i taka ciepła wpłata właśnie od Ani. I, i, i za co się serdecznie dziękuję. Jest to dla mnie, wiecie, taki wymiar więcej niż finansowy. Jest to dla mnie wasze docenienie mojego czasu, tego, co, o, tego, że się dzielę z wami, tego, że możecie korzystać, że jest to dla was potrzebne. Bar- bardzo ciepłe y, y, wpisy, y, kiedy przesyłacie ten dar serca, tą darowiznę, by, by wesprzeć utrzymanie tego kanału i tych naszych wspaniałych, codziennych rozmów. Dziś postarałam się włączyć chociaż na chwilę. Pewnie większość osób po prostu nie wie, że dzisiaj jest wcześniej. Ja po prostu myślałam, że ten live jest z początku, że on jest o osiemnastej. No ale jednak sprawdziłyśmy przed chwilą z Basią i jest o, on o siedemnastej. Dlatego nasza rozmowa odbędzie się troszeczkę wcześniej. Czym, kochani, jest tak naprawdę to życie? Przychodzimy na świat, jest to nasz pierwszy oddech. A więc co jest najważniejsze w życiu? Powiedzcie, jest wiele, ale najważniejszy jest oddech. To jest pierwsze tchnienie i ostatnie wytchnienie, czyli jak odchodzimy. Gdyby nie oddech, nie byłoby życia. Ja nie pamiętam, ile minut y, można wytrzymać bez oddechu. Ja wiem, że są ludzie, którzy trenują to oddychanie i tam ileś czasu mogą bez tego oddechu wytrzymać, ale to jest tylko trening. Ale tak naprawdę, gdybyśmy nie oddychali, to, to nie byłoby życia. Co się takiego jeszcze składa na nasze życie? Na nasze życie składa się nasza radość.
Ja tu wrócę do czasów dzieciństwa. Dziecko takie małe, dopóki jeszcze nie jest tam, nie nakładziono mu do głowy. Wiecie, takie dzieci, które mają pół roczku, roczek, nie? Ono palnie kogoś, nie lubię, jeżeli już mówi ciebie. Albo coś tam po swojemu, prawda? Jestem wdzięczna za te rozmowy, ściskam i otulam sercem. I ja Tobie, Aniu, dziękuję za dar serca i otulam sercem. Naprawdę jestem Ci ogromnie wdzięczna. To takie, to takie ciepłe, to tak czuć, że to jest właśnie takie otulenie serca i to tak dodało mi skrzydeł, ponieważ ostatnio no, nie do końca jeszcze mam dobry czas. No, jest taka sytuacja, która troszeczkę, jak się okazuje, ciągnie i, i, i robię wszystko, żeby się u Was zameldować i żeby te cenne rozmowy dla Was przeprowadzać. Ufam, że, że w końcu zrobimy to po prostu, nie? Pomaga, pomaga, pomagają mi, pomagają mi, pomaga mi kilka osób, że tak powiem, więc ja ufam, że, że będę dalej to prowadziła i że wszystko będzie dobrze i że to nie jest takie proste, no bo to tak powiem trochę dyskretnie, po prostu ktoś bardzo próbuje mnie ściągnąć za sobą na drugą stronę i to takie nie jest fajne, ale no dobrze, że są ludzie, którzy potrafią też takie rzeczy robić i pomagać. I moje szczęście, że ja mam dostęp do takich ludzi. Wiecie, jak bardzo dużo osób jest, którzy nie mają dostępu do takich ludzi. Nie mają pojęcia, że mogą się uratować, bo jeżeli ktoś robi wszystko, by wyssać waszą energię życiową, to efekt jest taki, no widzicie, temat mi się <laughs> sam powiedział, życie, no i jakoś idzie. Jeżeli zostanie, nazwijmy to tak, wyssana nasza energia życia, ona może być w różny sposób, to, no to po prostu umieramy. Czasami tak jest, że ktoś próbuje takie coś robić. I jedna z osób, powiem żartobliwie, choć do żartu to nie jest, która mi pomaga, powiedziała tak, <laughs> no byle kogo sobie nie upatrzył. Ja mówię, no dziękuję bardzo. Nie? Nie, nie bardzo mogę mówić i nie bardzo chcę, bo, bo to nie o to chodzi. Niektóre osoby mogą po prostu czuć lęk czy coś w tym stylu, nie? Także, a osoby świadome, no to mogą się domyślać mniej więcej, o co chodzi, nie? Także tutaj się trochę rozgrywa oboje życie, nazwijmy to tak. I wcale to nie są żarty, ale ja ufam, że, bo to jest tak, kochani, jest pełne zaufanie do Stwórcy. Stwórca jest czymś najsilniejszym, najmocniejszym. Nie ma nic mocniejszego. Jest i nasza dusza. Jest i nasza dusza, prawda? Ale jest coś takiego, jak gdzieś tam, w jakimś tam życiu, mówię do osób, które mm, mają pojęcie, co to jest ponowne narodziny, reinkarnacja, czy coś w tym stylu. Czyli to jest tak, że jakbym ja w tym życiu <laughs> się nie naraziłam tej osobie, ale ta osoba jak odeszła na drugą stronę, no to tam ma swoje takie różne sprawy, bo to nie jest wszystko takie proste, jak się ludziom wygląda, wydaje. Wiele osób mówi, że grabarz po tyłku poklepie, kiedyś to takie było rzucanie ziemią, nie? W tej chwili to jest trochę mniej takie bolesne dla ludzi, którzy uczestniczą w czymś takim, nie? Bo są już teraz zatrudnieni ludzie, oni to robią, spuszczają i tak dalej. Ale jest coś takiego, że człowiek, który może zbliży, być już w energii śmierci, no to wtedy mogą się odnowić pewne stare sprawy, jeżeli zaistnieje jakaś tam sytuacja.
Ja tak będę mówiła zdawkowo, osoby świadome pewnie będą wiedziały, o co chodzi, bo tak jak mówię, ktoś będzie odsłuchiwał, to bym nie chciała, żeby się bał czy, czy przerażał, nie? Ale chcę, żebyście też wiedzieli, że, że, że są takie też sytuacje i, yy, i też nie wpadali w panikę. Czym takie coś się objawia? Ubytkiem, jak powiedziałam, energii, czasami no, no właśnie brakiem sił, brakiem chęci zrobienia czegoś, takie myśli depresyjne, samotne, co, wszystko, co prowadzi, to się nazywa ruch ku śmierci. To jest za życia. Często to jest tak, myśmy to prowadziły z Małgosią e, e, tą Przygońską, e, e, jak to jest, kiedy kogoś wykluczamy i, i, i była mowa po prostu o tym. Ale żeby dłużej już tego nie ciągnąć i nie straszyć Was, wyciągnę dla pani Stanisławy. Dla pani Stanisławy wyciągamy. Sama swoją obecnością wspieram wszystkich wokół siebie. Pięknie, pięknie bardzo. I nasza Tereska jest. Witaj, Tereniu. I dla ciebie wyciągamy. Uuu, Tereniu, posuwasz się do przodu na swojej duchowej ścieżce w takim tempie, jakie jest dla ciebie odpowiednie. Tereniu, czy nieprawda? Popatrz, czy to, czy, czy jest coś w tym? Jest. Mhm. Ja wyciągłam dla Rafała, ale nie wyciągłam jeszcze dla nas wszystkich, a więc e, wyciągnę przesłanie, kochani, dla nas wszystkich. Zobaczymy, o, dwa się wyciągnęły na dzisiejsze spotkanie. Co jest dla ciebie naprawdę ważne w życiu? Określ swoje wartości i żyj zgodnie z nimi. Bardzo ładnie. I teraz drugie. Nie zadręczaj się drobiazgami. No właśnie, czy to nie jest tak, że my w tym życiu czasami marnujemy ta, to swoje życie na te drobiazgi i wyciągamy aniołka, jaki to aniołek chciał do nas przyjść jako przesłanie, wsparcie naszego dzisiejszego spotkania. Anioł łagodności. Czuję się łagodny i spokojny, kiedy akceptuję to, kim jestem. Wydaje mi się, że ten anioł już raz był, czyli wiecie, jakby przewija się ten temat, nie? Łagodności. Czy kto z was może powiedzieć, że jest osobą łagodną?
Czy macie wypracowane już, bo łagodnym można się urodzić i gdzieś tam zbierać, ssać z tym mlekiem mamy, nie? Te, tą łagodność, ale też można się łagodności uczyć. Ja czasami tak podziwiam, są ludzie, oni wyraźnie mają jakby w sobie wpisane właśnie tą łagodność. Oni emanują tą łagodnością. My czujemy się w obecności takiej osoby bezpiecznie, prawda? Jeżeli ktoś jest łagodny, to, to nam jest fajnie z nim przebywać. Ja miałam dzisiaj klientkę rano i powiedziała, że jestem dla niej Bożym darem, że jestem dla niej, jak to powiedziała, że jestem Bożym darem, jakby boskim zesłaniem, coś w tym stylu. Nie umiem już powtórzyć, ale, ale, ale w taki sposób idzie w rozwoju fajnie. Elusia pisze, tak, czuję się łagodna, ale nie, nie rozlazła. Aha, no wiesz, zależy co to się rozumie, to rozlazła Ela. Czuję się łagodna, a nie rozlazła. O, super temat. Co to znaczy być łagodną, a co to <laughs> znaczy być rozlazłą, Ela? No powiedz. No super temat, słuchajcie, bo takiego porównania ja na przykład, bo, bo mogę być łagodna albo wybuchowa, agresywna, nie? Ale y, łagodna, ale nie rozlazła. Y, to, to no, ja byłabym ci wdzięczna, Elusiu, jakbyś napisała, bo to jest niesamowicie ciekawe. I cieszę się, że, że przybyłaś tutaj do nas, nie? Także rozmawiamy o życiu, o, o różnych sytuacjach. No ty to wiesz, ty, ty, ty to jesteś w temacie, o którym ja tutaj trochę zaczęłam mówić, bo zaczęłam, Elusiu, mówić, że czasem osoby są, które odchodzą. No i, i z różnych względów, no tu mam na myśli karmę, robią wszystko, żeby nas na przykład zabrać ze sobą, bo gdzieś tam żeśmy obiecali, <laughs> przysięgali, że tylko razem coś tam możemy zrobić i, i taka osoba odchodzi i ona to pamięta i gdzieś tam robi wszystko, żeby, żeby ściągnąć. Myślę, że temat dla ciebie jest dosyć znany i, i takim tematem może kiedyś, może kiedyś byśmy o tym porozmawiały, nie wiem, czy, bo to jest odważny temat też. To jest odważny temat, a myśmy nie jedną rozmowę robiły na temat, na odważne tematy.
Ela pisze, że jestem od początku tego live'a, to jest podstawa, to jest postawa zdecydowania i pewności siebie i reagowania ze spokojem. Ale jaka postawa? Bo tutaj nie do końca to rozumiem. Jestem od początku tego live'a. To jest postawa zdecydowania i pewności siebie i reagowania ze spokojem. To ma, rozumiem, że piszesz o łagodności, tak? Że taka jest twoja definicja łagodności, tak? Bo tak, tak, tak to odczuwam, tak, tak, tak to jest w moim odczuciu. Tak, bycie łagodnym to jest też, tak, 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 ale ja też o czym innym mówiłam, a mówiłaś, że jesteś od początku live'ika, więc myślałam, że, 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 że o tym usłyszałaś po prostu, nie? Ale okej, tak, łagodność, czyli jestem, a po, czy, czy łagodność wypracowałaś, czy łagodno, łagodna byłaś od początku? Bo to jest taka cecha, wiecie, łagodność jest taka, jest to opanowanie, ale tak dla mnie łagodność jest to taką troszeczkę jakby czymś wyżej od, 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 od opanowania, łagodność. Łagodność to kojarzy mi się z czymś takim łagodnym, czułym, delikatnym. Z tym mi się kojarzy, nie? Że, że yy, jakby to jeszcze ująć, no mówię, mi łagodność kojarzy się z takimi bardzo subtelnymi cechami, takimi, takimi sercowymi, że tak powiem. Tu nie chodzi partnersko, damsko-męskie, tylko takimi sercowymi, takimi pełnymi właśnie łagodności, takiej czułości. Czym dla mnie jeszcze jest życie? Życie dla mnie jest drogą, czyli przyszłam, żeby doświadczać i na to się nie buntuję, że doświadczam. Usłyszałam taką bardzo ciekawą rzecz, którą się z wami podzielę, że dusza w pewnym momencie może zdecydować, jeżeli ktoś jest terapeutą, pracuje z klientami i ludzie mają takie różne swoje obciążenia, nazwijmy to tak, więc terapeuta może odreagowywać, uzdrawiać swoje obciążenia, nie doświadczając już tych różnych tam przykrych rzeczy, czyli uczyć się na doświadczeniach innych. Uczono nas kiedyś, ucz się na swoich błędach, nie? I e, tą e, rzecz, tą tak zwaną teorię, tak to nazwę, e, potwierdziła mi rozmówczyni e, z niedawnego lajfika i się jej pytam, czy coś takiego stosuje. Ona mówi, oczywiście większość terapeutów tego stosuje, że, że już jakby to nie jest tak, że ja nie doświadczam w ogóle życia, bo go doświadczam, nie? Chodzę, widzę, słyszę i tak y, robię, y, działam, tylko że tutaj y, y, dusza może zdecydować właśnie. Dla mnie to było nowe, nie ukrywam. Ela pisze, że zawsze byłam, pozwalam sobie, by ludzie byli kim są, wrażliwa, czuła, ale jestem bardzo zdecydowana i dlatego ludzie odbierają mnie różnie. Mam pewność się, siebie chyba chciałaś napisać, kto mnie słuchał, ten czuje, co mam na myśli. No, taka po prostu jesteś i taką siebie akceptujesz. Są bardzo różni ludzie. Ludzie, którzy są syndromem D D A, na przykład trochę boją się ludzi zdecydowanych, bo czują się przy nich nieswojo. No ale to jest oczywiście jasne, że to nie jest problemem osoby, która jest zdecydowana, bo ona taka jest. Jest sobą i doświadcza życia w byciu sobą. Taka właśnie jest, albo tak, takie słabe strony uwolniła, mocne jeszcze wyeksponowała, tak bym to nazwała prostym językiem. I, i tak to mniej więcej wygląda. Czyli każdy z nas jest inny, pewnie, że jest inny. Też jesteśmy często inni, wchodzimy w życiu w pewne role, bo żeby dojść do tego, że to, co robię, myślę i mówię, to jest jedno, to w moim odczuciu jest to trochę, jest to do przejścia, powiedzmy, kawałek drogi, bo ja nie mówię, że świadomie. Mamy wiele rzeczy nieuświadomionych. Ja też pewnych rzeczy nie miałam uświadomionych, dlatego y, mogła mnie spotkać taka sytuacja, ponieważ nie byłam, ja nie wiem, no raczej nie da się być wszystkiego tak, wiecie, świadomym. Także y, co jeszcze bym wam powiedziała o życiu?
No, życie dla mnie, tak jak powiedziałam, jest przygodą, życie dla mnie jest nagrodą, choć nieraz wcale mi łatwo nie jest. Nie, nie. Różne rzeczy na mojej drodze się trafiają i, i różne doświadczenia, różne trudniejsze, nazwę to tak, lekcje, które dzielnie odrabiam i, i nie poddaję się, tak bym to powiedziała po prostu. I teraz, Elusiu, dla ciebie wyciągnę. Będziesz się śmiała, czy się nie będziesz śmiała? Bo ostatnio się śmiałaś. Wyciągnąć? No wyciągam dla Elusi, <laughs> może się nie będzie śmiała. Nie wiedzieć jest źle, lecz nie chcieć wiedzieć jeszcze gorzej. No, nie wiem, czy się będzie Ela śmiała, czy nie. E, no, wyciągnęłam, przeczytałaś. O, Krysiunia, już wyciągam dla ciebie, kochanie, szybciutko, bo ja zaraz o siedemnastej mam live'ika, dlatego dzisiaj jest wcześniej i nie zdążyłam uprzedzić, bo to jest inna strefa czasowa. Byłam przekonana, że osiemnasta, to się okazuje, że siedemnasta. I dla Krysi, jak ktokolwiek może cię kochać za to, kim jesteś, jeśli przy nim stajesz się kim innym. To jest takie, wiecie, ze strachu czasami stajemy się kim innym. E, o, Terenia, moja koleżanka z klasy. No ja mam lajfika, a tu mi takie kochane osoby się coraz tu trafiają. Piękne dla ciebie, Ela, to prawda, było piękne to przesłanie. I dla ciebie, Tereniu, przesłanie. Największym darem, jaki masz dla wszechświata, jest bycie możliwie najlepszym człowiekiem. Także, kochani, pomalutku będę musiała e, kończyć, bo, bo, bo mam live'ika zaraz o siedemnastej, na który was zapraszam, bo to jest kobieta dla kobiety, będzie Basia Leszczyńska. Ona jest z zawody, jak to się mówi. Elusia nasza jest z zawody, ale, ale Basia jest z, z, drugiej stro-, z drugiej strony wody innej. To zapraszam Was zaraz o siedemnastej na live'ika, wspaniałą rozmowę z Basią. A tymczasem dziękuję, że byliście. Dziękuję za, za Wasze piękne serca. Dziękuję, że tu się stawiacie i że jest nas coraz więcej. I do następnego razu. Ściskam mocno, pa pa.